Jest nas siedmioro na jednego. Damy radę go unieszkodliwić.
Wróciłam! A nie mówiłam.
Chora jesteś.
Kochasz to!
Hej, Cleve! Zdaje się, że ty i ci twoi macie problem. Po wielu tygodniach ledwo udało ci się nas zdybać, mimo że miałeś do pomocy całą machinę pogodową.
Tym razem rozdepczę was osobiście!
Dostańcie się do panelu kontroli i zhakujcie rakiety. Te satelity nie mogą zostać wystrzelone. My ich powstrzymamy. Już!
Ha!
Musimy utrzymać ich z dala od Frostiego i Ziriego, za wszelką cenę.
O, żeż, nie mogę, ja to wiecznie mam pod górkę. Tylko dlatego, że znam się na komputerach, sam mam rozkminić, jak powstrzymać pięć startujących rakiet i jedną już na orbicie? Zhakuj system naprowadzania, Frosty! Zmień trajektorię lotu, żeby roztrzaskały się o siebie w pół drogi, Frosty! Chwila. To jest pomysł!
No, niezły. Zrobię atak typu odmowa dostępu na ich system naprowadzania.
Szacun! Robisz D D O S-y!
I to już od kołyski.
Tak? Chowałam to na mojego ex, lecz chyba muszę zmarnować na ciebie! Żarty sobie robisz? Oh.
Pora stać się kierowcą motocykla.
Yo! Chyba wiem, jak odłączyć Cleve'owi kombinezon. Celujcie w mały przycisk z tyłu. Roboty sparingowe na szkoleniu dla szpiegów miały dokładnie taki sam wyłącznik.
Luz, pracuję nad tym!
Uuu, udało się przestroić system naprowadzania trzech rakiet!
Ha! Zatrzymaliśmy trzy rakiety!
Tylko trzy rakiety?
I nie położycie brudnych łap na ani jednej więcej, gamonie!
Echo! Możesz pomóc?
Iha! A? A! Uważaj, gdzie tym celujesz!
Tym razem nie spudłuję. Co się dzieje?
Tony, nie rozpraszaj nas!
Sorki.